Drzwi były zablokowane, trudno byłoby wejść tutaj do pomieszczenia. No i w związku z tym musiałam zawiadomić policję, no bo jest przepis, nie wolno naklejać bez zgody właściciela żadnych swoich plakatów. Wydawało mi się, że pani, która organizowała ten przemarsz, powinna to wiedzieć. To była taka demonstracja, ale to wszystko widziałam już potem na stronie internetowej. Wiem, że były młode osoby ze szkół wyprowadzane również z nauczycielkami, to znaczy to jest teraz, te informacje są sprawdzane, ale takie informacje dostałam. Wydaje mi się, że młode dziewczyny zostały, młode osoby zostały zmanipulowane. Kobiety się mnie pytały, co znaczą te druciane wieszaki. Co znaczą? Komu się kojarzą z czym? Dla mnie to było naprawdę niesmaczne po prostu. Nie powinny kobiety się w ten sposób zachować. Druciane wieszaki kojarzą się wszystkim jednoznacznie. Musiałam to wszystko odsuwać i porządkować, zrywać te naklejki, a materiały zostały zabezpieczone, przekazane policji.
Czyli te wszystkie transparenty, te wieszaki trafiły do policji.
Mhm. Tak, tak, tak. Chroni mi jakiś immunitet i nie chciałabym się tutaj wdawać w takie szarpaniny. Uważam, tak, że jeżeli <clears throat> policja ochroniła pochód, to być może, no ale to jest też do sprawdzenia, czy się zachowała do końca profesjonalnie, że jednak przynajmniej tak nie weszła do środka. I na pewno będzie wniosek, również przekazałam radnym miejskim, że wykorzystywanie budynku Centrum Organizacji Pozarządowych do tego typu tak przygotowanie manifestacji dla mnie jest skandaliczne. Naprawdę wykorzystywanie tak, to jest wszystko z naszych tutaj podatków wszystkich, więc prezydent na to nie powinien pozwalać. I na pewno jeszcze będzie pismo do prezydenta Lorka o informacji, jak to wyglądało w przypadku szkół, czy uczennice rzeczywiście były, nie wiem, zwalniane, czy wyszły na wagary, czy rodzice o tym na przykład wiedzieli, czy uważali, że są bezpieczne, czy wiedzieli o tym, że były tego typu akcje.